Pytanie na rozgrzewkę. Jak się macie? Żebyśmy mogli zaprosić was do finału, potrzeba jest jeszcze w tym finale trzech głosów.
A te trzy osoby znajdziemy w drużynie Tomsona i Barona, którzy właśnie robią dobre miny do złej gry.
Raz, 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 raz. Raz, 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 raz. To jest pierwsze zetknięcie z poważną sceną. Pierwsze zetknięcie z poważnymi technicznymi sprawami. Tak, tak. I tak naprawdę uczymy się już tutaj w programie The Voice Kids wszystkiego powolutku.
Panowie, zadowoleni po próbie?
Tak.
Pan trener zadowolony po próbie?
Bardzo.
To teraz czas, żebyście wy państwo byli zadowoleni. Zapraszamy na występ. Nadciąga etap bitwy The Voice Kids 5.
Bądźcie gotowi, zapnijcie pasy. Będzie się działo.
Oh yeah.